I kochani, wiecie co, dobrze, że odkurzacz mam, ale będę musiał sobie szufelkę kupić. Taką miałem fajną szufelkę na kiju. O, w tym miejscu były. I została sama szczotka. Normalnie mnie to zdziwiło. Ktoś po prostu mi wziął szufelkę. I sobie tak myślę, że jak szufelka znikła, to i szczotka może zniknąć. Bym miał wtedy dwa wydatki, a tak to kupię samą szufelkę na kiju, jeśli będzie oddzielnie oczywiście. No. To żeby nie stracić szczotki, to ją schowam do środka. Tu miałem taki fajny, taki ten, no, zrobiłem sobie taki z paneli. Takie coś fajnego. Sobie w tym miejscu po prostu to było. No dobra. No to lecę. Szczotkę chowam. No. I tam do zobaczenia tam za jakiś czas. Jak będę miał dobry, bardzo dobry plan na to, żeby tu coś poprawić, żeby to coś ulepszyć. Nie wiem, nie mam pomysłu kompletnie żadnego, ale poczekam w programie po prostu ten kawałek piwnicy będzie i będę po prostu no, analizował. Może da się coś tutaj wymyślić, poprawić. No. Chwilowo jest jeden etap zakończony, a drugi etap jest za jakiś czas. No. No dobra. To na razie, kochani. Hej, pa.